Jakieś rzeczy dziwne.
Dobra, przejdźmy do rzeczy ważniejszych. Szanowni Państwo, większe dymy były wczoraj w Plutach. Awantura o drogę. I ja powiem, co się w Plutach wydarzyło.
Jedź mnie, bo cię pierdolę parasolką.
Czekajcie, gdzie to było? To tutaj. O.
Róbcie wszystko i skończcie ten konflikt, bo to wyjdzie takie kiedyś w plutach, komuś nerwy puszczą za ich postępowanie i będziecie wy winni, więcej nikt.
Teraz przygotowałem.
I wczoraj właśnie się zastanawialiśmy, co się wydarzyło w Plutach, że komuś nerwy wypuściły w Plutach. I dostałem różne informacje. Czekajcie, to była chyba Virtu... Muszę wejść w historię. Gdzieś to tutaj miałem. O! No Wirtualna Polska. Patrzcie, czytam artykuł. Zabił, bo sąsiad wjechał traktorem na jego drogę. 2001 rok. 2001 rok. Czyli no to 10 lat <coughs> przed tym nagraniem, więc ta pani mogła mówić o tym. Na 8 lat więzienia łomżyński sąd skazał w piątek 62-letniego mieszkańca wsi Pluty w gminie Jedwabne za zastrzelenie z dubeltówki swojego sąsiada. Mężczyzna wjechał traktorem na teren należący do oskarżonego. Obie rodziny żyły w sąsiedzkim konflikcie od 20 lat. Wymierzając karę, sąd zastosował nadzwyczajne środki łagodzące, uznając, że w chwili popełnienia czynu oskarżony miał znacznie ograniczone poczucie rozumienia i oceny swoich czynów. Wyrok nie jest prawomocny. Wydając orzeczenie, sąd uwzględnił też fakt, iż obaj sąsiedzi żyli w długotrwałym konflikcie, a bezpośrednio przed zdarzeniem późniejsza ofiara naruszyła porządek prawny, wjeżdżając ciągnikiem na teren należący do oskarżonego. Czyli ten mu wjechał na pole i ten go zastrzelił. 62-letni Franciszek J. zastrzelił z legalnie posiadanej dubeltówki do swojego sąsiada 69-letniego Jana, że strzelił. I to chyba się stało w Plutach. Ale co mówicie 8 lat? Tutaj chyba, że mu groziło, a nie, że dostał. A nie, że sąd skazał na 8 lat, no. No bo właśnie tutaj dziwne, że właśnie łagodzącą okolicznością było to, że ten mu wjechał ciągnikiem. I on się tłumaczył jeszcze. O! Oskarżony strzelił, bo jak tłumaczył, obawiał się, że zostanie przejechany. Że bał się, że ten go ciągnikiem przejedzie i dlatego strzelił. No dziwna historia, ale to wydaje mi się, że ta pani mówi o tym. Właśnie.
Róbcie wszystko i skończcie ten konflikt, bo to wyjdzie takie kiedyś w plutach, komuś nerwy puszczą za ich postępowanie i będziecie wy winni, więcej nikt.